Witajcie kochani, zaczęło się upalne lato, dlatego chowam się troszkę w cieniu, ale też chciałam Wam dzisiaj pokazać wspaniałą różę. U nas od niedawna w nasadzeniach naszych ogrodowych, chociaż w szkółce jest już od jakiegoś czasu w sprzedaży, to różyczka robusta, mieszaniec róży dzikiej. Spójrzcie, coś co przeraża niejedną osobę, mocne kolce. Całe pędy usiane kolcami, więc nie podchodzić bez rękawic. Liście skórzaste, mocne. Jako ciekawostka zobaczcie, jak wspaniałe, błyszczące liście i jak idealnie piękne kwiaty, a padało ponad tydzień czasu, podczas gdy na innych różach mamy już znaki tej niestety albo mączniaka, albo czarnej plamistości, bo w tym roku mamy rok bardzo, bardzo mocno deszczowy. Tak tutaj odmiana przepiękna, na liściach nie ma ani śladu deszczy. Generalnie jest to róża dla wszystkich miłośników róż, przy której nie musimy robić nic. Robusta to róża idealna do nasadzeń wszelkiego rodzaju, jako solitery i jako żywopłoty. Jest to róża, przy której nie musimy nic robić. Wspaniale rośnie sama, mocno się rozrasta, nie potrzebuje bardzo wymagających stanowisk, doskonale radzi sobie i tak jak tutaj na mocnym przewiewie, mocnym wietrze, na słabych stanowiskach, w cieniu, w półcieniu. Róża przepiękna, zdrowa, bardzo odporna, wytrzymała, nie wymaga żadnego okrywania, więc te przyrosty, które dostaje corocznie, nie wymagają przycinania okrycia. Nawet jeśli nam przemarznie, to ona wspaniale się odbudowuje, więc w kolejnym sezonie da z siebie wszystko, na pewno odbuduje cały krzew. U nas to jest krzew jeszcze bardzo młody, bo tutaj dopiero rośnie nam na tym stanowisku trzeci rok. Była przycinana troszkę w celu tego zagęszczenia się tutaj naszego pięknego od dołu, żeby nie stanowiła nam tutaj, prawda, nisko łysej i pustej przestrzeni. Ale bardzo polecam, różyczka przepiękna, bardzo mało wymagająca, a kwiat spójrzcie, chociaż jest to kwiat niepełny, to jednak bardzo mocny szkarłatny kolor, widoczny z daleka, ozdobne pręciki w środku. Powtarza kwitnienie, kwitnie falami. To pierwsze kwitnienie, które było wcześniej, jest najbardziej obfite, ale później też powtarza, widzicie, jak wiele ma jeszcze pąków smukłych, z których otworzą się kolejne kwiaty. Bardzo polecam. Kochani, tutaj dla kontrastu Kolorystycznego posadzona jest obok bardzo jasnej różowo-perłowej róży. Zobaczcie, spójrzcie. Tutaj różyczka Bantry Bay. Też kwiat otwarty, też żółte pręciki, ale całkowicie inny kolor. Bardzo delikatny, jasny, perłowy, kwiat duży. Jest to róża pnąca. Spójrzcie, jak wiele pąków, z których otworzą się kolejne kwiaty. I też po tej fali deszczy, która była, spójrzcie, jak piękne, zdrowe liście, błyszczące. Kwiat zagęszcza nam się od samego dołu, tak samo liście, spójrzcie, od samego dołu przepięknie zagęszczona, nie ma pustych pędów. W przypadku robusty mieliśmy bardzo dużo kolców, także nie można było tego pędu nawet dotknąć, tutaj nie. Gładkie pędy, zielone i zielone również kolce, rzadziej występujące. Także nie jest aż tak niebezpieczna jak robusta. I zobaczcie, jak piękny tutaj tworzą duet.